Cześć ciekawscy! W taki dzień jak dziś święty Mikołaj jest tematem numer jeden. Dzieci, ale też dorośli wypatrują prezentów przyniesionych przez poczciwego staruszka z białą brodą, choć nie we wszystkich krajach to on zajmuje się wręczaniem podarków. W Skandynawii odpowiednikiem Mikołaja jest Julenisse, postać nordyckiego folkloru, która co roku jest wspominana szczególnie w Norwegii i Szwecji, gdy zbliża się świąteczny czas Bożego Narodzenia. Podczas gdy święty Mikołaj w kulturze zachodniej zajada się zazwyczaj ciasteczkami, Nisse uwielbia owsiankę, a niezwykłych wątków w jego legendzie jest dużo, dużo więcej. Zostańcie z nami do końca i posłuchajcie, jak z dobrotliwego domowego skrzata stał się ukochanym przez dzieci roznosicielem prezentów. Dlaczego jego towarzyszem jest koza? Skąd ta miłość do owsianki? Już za chwilę poznacie odpowiedzi na te pytania, ale jeśli jesteście na naszym kanale po raz pierwszy, nie zapomnijcie o subskrypcji i włączeniu powiadomień. Co kraj to obyczaj. To powiedzenie sprawdza się też w przypadku świętego Mikołaja. Kojarzony z ubranym w czerwony kubraczek panem, który na twarzy nosi białą brodę, a na plecach wielki wór z prezentami, zaczął być tak przedstawiany dzięki reklamie Coca-Coli, która została wyemitowana w latach dwudziestych i na dobre zapisała w popkulturze obecnie znany wizerunek ukochanego przez dzieci świętego. Ale są też takie kraje, gdzie wciąż przetrwały ludowe opowieści, w których rolę Mikołaja pełnią zupełnie inne postaci. Skandynawia nie jest tu jedynym przykładem, bo we Włoszech wierzy się, że prezenty przynosi wiedźma Befana, w Hiszpanii robią to trzej królowie, a w Rosji dziadek Mróz. Ale może nie będziemy Wam wymieniać wszystkich alter ego świętego Mikołaja z różnych zakątków świata, bo o tym dużo więcej dowiecie się z jednego z naszych wcześniejszych odcinków. Jak tylko skończycie oglądać dzisiejszy epizod, koniecznie kliknijcie link, jaki teraz wyświetla się na ekranie. Teraz jednak zapraszamy Was do świata niepowtarzalnych nordyckich legend, w których jedną z postaci jest skrzat imieniem Nisse. Obecnie jego wygląd faktycznie może się kojarzyć ze świętym Mikołajem, ale w dawnym nordyckim folklorze był opisywany jako starszy mężczyzna o twarzy żółtej jak pergamin i gęsto pokrytej zmarszczkami. Był niewielkiego wzrostu, jego ciało porastały włosy i często nosił też brodę. Chodził w szarych ubraniach, przez co wyglądem przypominał rolnika, ale na jego głowie nie mogło też zabraknąć wełnianej czerwonej czapki. Niektóre opowieści głosiły, że potrafił zmienić swój kształt w znacznie wyższego, postawnego mężczyznę, a czasem nawet przypisywano mu cechę mitycznego cyklopa, czyli posiadanie jednego oka na samym środku czoła. Innym razem twierdzono, że ma cztery palce na rękach, oczy świecące w ciemnościach i szpiczaste uszy wystające spod czapki. Mówiono, że Nisse jest zdolny do czynienia czarów i potrafi stawać się niewidzialny. Przypisywano mu również olbrzymią siłę, nieproporcjonalną do niewielkiego wzrostu i niezwykły spryt. Choć według legend przypominał krasnale mieszkające w lesie, sam trzymał się blisko ludzi.
Mieszkał pod podłogą domu lub w stodole i właściwie każda rodzina mogła mieć swojego Nisse. Był traktowany jako opiekuńcza postać, która troszczy się o najmłodszych i chroni zwierzęta domowe. Jego największym ulubieńcem był zazwyczaj koń, o którego wyjątkowo się troszczył. Przeczesywał mu sierść i zaplatał ogon, a jeśli tylko rolnik zobaczył taki warkocz u swojego wierzchowca, za nic nie mógł go rozplątać, bo to sprowadziłoby nieszczęście i złość Nisse. Również gdy w domu wylało się coś na podłogę, koniecznie trzeba było ostrzec małego opiekuna na wypadek, gdyby pod nią leżał. Skrzat według opowieści był bardzo dobroduszny i pomagał w wielu pracach domowych. Potrafił wykonywać najcięższe obowiązki, ale też rozbawiać domowników swoją psotną naturą i skłonnością do robienia kawałów. Jednak w zamian za to wymagał szacunku. Nie można było zapomnieć o odpowiednim traktowaniu takiego pomocnika i dbaniu o niego dobrym jedzeniem i piciem. Jeśli nie otrzymał takiej zapłaty, obrażony potrafił zdemolować dom, łamać rzeczy niczym troll i robić krzywdę ludziom czy zwierzętom. Mógł nawet opuścić domostwo, a to byłoby jednoznaczne z ogromnym nieszczęściem. Było też kilka innych rzeczy, na jakie Nisse zwracał szczególną uwagę. Legenda głosi, że nie lubił przeklinania i złego traktowania inwentarza żywego, unikał ludzi niegrzecznych, a gdy przychodziło Boże Narodzenie, oczekiwał, że otrzyma swój największy przysmak, czyli owsiankę z masłem. Istnieje kilka mitów opowiadających o jego wielkiej miłości do tej potrawy. Jeśli tylko rodzina przez przypadek lub celowo zapomniała mu jej podać, nie unikał zemsty, czego przykładem może być opowieść o norweskiej pokojówce, która zjadła przysmak przygotowany dla Nisse, a ten w odwecie zaprosił ją do tańca, który skończył się dopiero, gdy dziewczyna padła martwa ze zmęczenia. Inna historia, ale tym razem z pozytywnym zakończeniem, mówiła, że skrzat wściekł się, gdy nie zobaczył, że na wierzchu jego świątecznej owsianki zabrakło kawałka masła. Był tak obrażony, że odebrał życie krowie gospodarza. Po wszystkim usiadł zmęczony i głodny, a gdy do ręki wziął miskę z przygotowaną potrawą, po chwili zorientował się, że masło jednak w niej było, tylko ukryte na spodzie. Przerażony wpadł w rozpacz i postanowił, że musi naprawić swoje błędy, ponieważ niesłusznie wściekł się na dobrodusznego gospodarza. Dlatego czym prędzej udał się do jednej z sąsiednich zagród, gdzie znalazł najlepszą krowę i przyprowadził ją do zagrody. Według legendy Nisse był zdolny do okradania innych gospodarstw, choć nie robił tego ze złą intencją, ale z myślą o zwiększaniu dobrobytu gospodarstwa, w którym się zadomowił. Nie tylko potrafił przyprowadzić zwierzęta gospodarskie od sąsiadów, ale też przynosić paszę czy siano. W jednej z opowieści właśnie w ten sposób pomógł biednemu rolnikowi, który nie miał czym nakarmić swoich krów. Pod osłoną nocy wkradł się do pobliskiej farmy należącej do zamożnej rodziny i z niej przyniósł tyle siana, ile tylko był w stanie unieść. Nordyckie opowieści z czasem zaczęły też mu przypisywać inne zachowania. Mówiono, że w Wigilię Bożego Narodzenia przynosi podarki dzieciom i jest kimś w stylu świętego Mikołaja. Z domowego skrzata stał się dorosłym mężczyzną z charakterystyczną, gęstą i białą brodą, czerwonym kapeluszem na głowie i eleganckim ubraniem. Według legendy nosił na plecach ogromny worek z prezentami, a gdy zjawił się z nim w progu domu, mówił, że szuka wyłącznie grzecznych dzieci.
Dziewczynki i chłopcy co roku z niecierpliwością czekali na jego przybycie i wierzyli, że na co dzień mieszka na biegunie północnym, a tam w swoim warsztacie tworzy zabawki dla najmłodszych. Zaczął być nazywany Julenisse i stał się jednym z najważniejszych symboli norweskiego Bożego Narodzenia. Jego legenda wyraźnie nawiązywała do amerykańskiego świętego Mikołaja i był on nazywany po prostu skandynawskim odpowiednikiem tej postaci. Mimo że nie pełnił już funkcji dobrodusznego domowego skrzata pomagającego w gospodarstwie, zachował się zwyczaj wystawiania w progu świątecznej owsianki w podziękowaniu za jego prezenty i życzliwość. Ta kilkusetletnia tradycja nadal jest praktykowana przede wszystkim w norweskich i szwedzkich domach. Legenda o Julenisse, wyraźnie zainspirowana kulturą Zachodu i opowieściami o roznoszącym prezenty świętym, wspominała też o środku transportu, jakim przybywa on w Wigilię. Były to oczywiście sanie służące do przewożenia podarków ciągnięte nie przez renifery, ale bożonarodzeniowe kozy. Dlaczego akurat te zwierzęta? Otóż nordycka mitologia wspominała, że Bóg Thor zaprzęgnął je do swego rydwanu, a gdy w Skandynawii nastało chrześcijaństwo, zaczęto też wierzyć, że to one są znakiem Bożego Narodzenia. Nazywane kozami Jule miały pojawiać się w okresie świątecznym, by sprawdzić, czy wszystkie przygotowania idą dobrze, roznosić prezenty i być wiernym towarzyszem Julenisse. Kolędnicy wędrujący po domach zawsze pamiętali, by jedna z osób została ucharakteryzowana na wzór jej postaci i do dziś w skandynawskich domach zachował się też zwyczaj robienia ze słomy lub drewna małych zwierzątek na kształt kóz, które są wieszane na choinkach. Wśród dekoracji świątecznych nie może też zabraknąć tych nawiązujących do dawnych legend o Nisse. Zatem przy kominkach czy w oknach sadza się szmaciane skrzaty, a dzieciaki wyczekują Wigilii, w której norweski Mikołaj Julenisse przyniesie podarki. A skoro o nich mowa, to czy dziś dostaliście jakiś upominek? Pochwalcie się swoimi mikołajkowymi prezentami w komentarzach, ale też nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu naszego kanału i łapce w górę. Będzie nam również miło, gdy wesprzecie nas klikając ikonkę podziękuj oraz zajrzycie tu, gdy pojawi się kolejny epizod z efektem wow. Do usłyszenia, cześć!